Zapraszamy na uroczysty apel poświęcony 224. rocznicy uchwalenia Konstytucji z 3 maja. Dla wszystkich Polaków majowe święto jest dniem szczególnym. Dzień 3 maja ustanowiono świętem narodowym w dowód pamięci o przodkach, którzy pragnęli ocalić kraj przed upadkiem.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, o wiekach chwały i sławy. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni, i orły dumne piastowskie, to wieczne symbole tej ziemi, najbliższe sercu, bo polskie. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.
Słyszycie? Pan od muzyki znów trenuje chór. Chyba zbliża się jakiś apel w szkole.
W kwietniu apel! Może to już próby na zakończenie roku szkolnego.
Powiedziałaś, co wiedziałaś, ale pomarzyć zawsze warto.
Zejdźcie w końcu na ziemię i przestańcie bujać w obłokach. Zaraz zacznie się lekcja. Dzisiaj przecież powtórzenie przed jutrzejszą klasówką. Pani będzie nas pytać.
Ja poddam się bez walki. O, nawet mam białą flagę. Nic nie wchodzi mi do głowy. Wokół wszystko kwitnie, słońce tak pięknie przygrzewa, a do tego wciąż nie mogę zapomnieć o błękitnych jego oczach.
Patrzcie, jaka Julia. Jak dostaniesz kolejną wpałę z listy, ten twój Romeo nie będzie chciał cię znać. Lepiej weź się w garść, bo właśnie zaczyna się lekcja.
Witam Was serdecznie. No jak tam nastroje przed jutrzejszą klasówką? Widzę po minach, że nie jest najlepiej.
Proszę pani, błagamy o litość. Te wszystkie powstania, zabory, rozbiory. Kto to wszystko spamięta? Siedziałam wczoraj do północy z nosem w książce i w takiej samej pozycji się rano obudziłam, ale niestety nic nie umiem.
Oj, Julka, Julka, co ja mam z tobą zrobić? Już wiem, na dzisiejszą lekcję zaprosiłam niezwykłego gościa. On będzie lekarstwem na waszą niewiedzę i krótką pamięć. O, chyba właśnie do nas puka.
Witam Was, drogie dzieci. Przybywam na zaproszenie Waszej Pani. Słyszałam, że macie problem ze zrozumieniem historii, więc jestem właściwą osobą na właściwym miejscu. Może się przedstawię. Jestem Konstytucja. Konstytucja 3 maja 1791 roku.
Naprawdę? Dobrze pani wygląda na swoje lata.
I to na swoje 224 lata.
Zgadza się, obchodzę swoje 224 urodziny. Powiecie, że to niemożliwe, bo nikt tak długo nie żyje. To prawda, ale ja będę wiecznie żywa, dopóty, dopóki w szkołach takie jak ta będą odbywały się takie apele jak ten dzisiejszy. Jestem żywa, bo Polacy wciąż o mnie pamiętają. Dziękuję wam za to.
To my dziękujemy, że zgodziła się nas Pani dzisiaj odwiedzić i przypomnieć o sobie i o swoich zasługach. A dla Was mam kolejną dobrą nowinę. Nie będę Was pytać, to Wy macie zadawać pytania Pani Konstytucji. Myślę, że takie powtórzenie zaowocuje piątkami i szóstkami na jutrzejszym sprawdzianie. A więc do dzieła.
Ja chcę zadać pierwsze pytanie. Kiedy została pani uchwalona?
Już odpowiadam. Uchwalono mnie dokładnie 3 maja 1791 roku. Który to wiek?
XVIII.
6 kwietnia 1990 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej zdecydował przywrócić święto 3 maja i ustanowił go dniem wolnym od pracy. Dzięki temu ja mam nareszcie swoje urodziny, a wy wolny od pracy dzień i jednocześnie długi weekend.
Zgadza się. Mamy aż 3 wolne dni, w czasie których nie chodzimy do szkoły. Pierwszy dzień maja to święto pracy i rocznica wejścia Polski do Unii Europejskiej. 2 maja to Dzień Flagi, a trzeci święto Konstytucji.
Czas na oświecenie, nią znowu jest myślenie. Za sprawą Kartezjusza, co rozumy ludzkie rusza. Zwolennik doświadczenia, wiele ma do powiedzenia. Z rozumu nowe formy nas prowadzą do reformy. Warto wspomnieć o Konarskim, wychowawcu sztuk pijarskich, który program szkolny zmienił, życie szlachty opromienił. Oświeceniu, przyjacielu, mamy światłych ludzi wielu. Oświeceniu, przyjacielu, mamy światłych ludzi wielu. Pośród takich mądrych ludzi zawiodła zapewne studni. Tam był czas, tak tylko August, jego stres miał i W imię Boga, w Trójcy Jedynego, ja, Stanisław August Poniatowski, z Bożej łaski i woli narodu król Polski, wraz ze wszystkimi stanami, dla dobra ludzi i wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy.
Wiwat król nasz kochany!
Wiwat Sejm! Wiwat, wiwat ustawa!
Dziękuję bardzo nauczycielom i uczniom za przygotowanie apelu, za wprowadzenie nas w historię Konstytucji 3 maja. Mam nadzieję, że lekcja, ta żywa lekcja historii zapadnie Wam w pamięci. Dziękuję pani Waloryszak za przygotowanie części historycznej, panu Gadzinie za część muzyczną, pani Byszewskiej za poloneza i wszystkim uczniom. Dziękuję bardzo.